Pewnego razu, kiedy wykonywałam zlecenie fotograficzne dla jednego z moich kumpli i przyjaciół, którzy zajmowali się Miss Polonia, zdradziłam mu, że bardzo bałam się, żeby założyć swój biznes fotograficzny. Jakby robiłam to, ale dalej nie miałam odwagi, żeby mieć to jako poważny, prawdziwy biznes. I on powiedział mi jedną taką rzecz, po tym jak ja powiedziałam, wiesz co, w sumie nie wiem, czy mi się uda. Nie wiem, czy mi się uda, więc nie wiem, czy powinnam to w ogóle zacząć robić. I on mi powiedział wtedy, Justyna, ty nie możesz tego w ogóle zakładać. Jeżeli będziesz zakładać, że ci się nie uda, to dajesz sobie przestrzeń na to, żeby to spierdzielić. Nie możesz tego zrobić. Musisz sobie zaufać i po prostu to zrobić, a zobaczysz, że wszystko pójdzie za tym. I rzeczywiście tak było, że w momencie, kiedy ja postanowiłam, że to się w końcu uda, to z większymi bądź mniejszymi upadkami w pewnym momencie mój biznes tak bardzo urósł, że to jest aż nie do powiedzenia. To, co się stało, jest czymś niesamowitym, bo tak naprawdę pobiłam większość kwot, za które ludzie prywatnie płacą w Polsce za sesję zdjęciową. Na ten moment jest to dwanaście i pół tysiąca. To jest kwota, od której zaczynam i nie pracuję za mniej. Więc zobaczcie i zobacz ty, ty też to możesz zrobić. Jeżeli mi się udało, ty też możesz to zrobić.